Po półrocznych zmaganiach w lipcu Formuła jeden zakończyła pierwszą część tegorocznej kampanii i razem z kierowcami i zespołami udała się na trwające niemal do końca sierpnia wakacje. Mimo wakacyjnej atmosfery, lipiec był pełen emocji oraz bardzo dobrych wyścigów. Kto mógł się cieszyć zwycięstwem, a kto na wakacje wyjeżdżał w minorowych nastrojach? Dowiecie się w kolejnym odcinku Pal Gumę. Ja nazywam się Bartosz Kabaciński. Zaczynamy! Jednak podobnie jak w poprzednim odcinku, zacznijmy od przeglądu wieści z rynku transferowego. W ciągu ostatniego miesiąca oraz pierwszych tygodni przerwy wakacyjnej wiele zespołów ogłosiło zmiany w swoich składach, zarówno wśród kierowców, jak i na szczeblu kierowniczym. Całkowitą zmianę kierowców ogłosił Haas. Amerykański zespół w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym reprezentować będą odchodzący z Alpine Esteban Ocon oraz debiutujący już jako całosezonowy zawodnik Oliver Bearman. Młody Brytyjczyk dał się zapamiętać dzięki zastępstwu w Arabii Saudyjskiej za Carlosa Sainza, a teraz będzie miał okazję się wykazać w pojedynku z dość wymagającym nowym kolegą zespołowym. Bearman i Ocon wchodzą w miejsca Nico Hülkenberga i Kevina Magnussena. Nico odchodzi do Saubera, co już zostało ogłoszone kilka miesięcy temu, natomiast niepewna jest przyszłość Kevina, który może nie zagrzać już miejsca w innym zespole i skieruje swoje kroki w kierunku innych serii wyścigowych. Większą niespodzianką okazało się za to zakończenie trwającej od pół roku telenoweli pod tytułem Gdzie pójdzie Carlos Sainz? Kierowca Ferrari, którego od przyszłego roku zastąpi Lewis Hamilton, przechodzi bowiem nieoczekiwanie do Williamsa, zastępując Logana Sargeanta. A co się stanie z Sargeantem? Najpewniej czeka go powrót do Stanów i dołączenie do serii IndyCar. Transfer do Williamsa będzie sporą odmianą dla Sainza, albowiem z ekipy stopu czekają go przenosiny na drugi koniec stawki. Jeśli jednak wierzyć doniesieniom, to Carlos w razie lepszej oferty, na przykład od Mercedesa czy Red Bulla, mógłby odejść. Z drugiej strony wybór Sainza może okazać się dobry. Williams mimo problemów w tym sezonie, pod zarządem Jamesa Vowlesa, wygląda na nieco lepszą opcję niż pogrążone w chaosie Alpine czy Sauber, które ma się stać niedługo Audi, które może mieć trudny początek w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Te dwa zespoły także ogłosiły zmiany, jednak na szczeblu kierowniczym. Alpine oficjalnie zatrudniło nowego szefa, którym jest Oliver Oakes. Dotychczas był on szefem zespołu Hitech G P, który ścigał się w niższych seriach wyścigowych, takich jak Formuła dwa i Formuła trzy. Brytyjczyk zastąpi na tym stanowisku Bruno Famin'a, który ma z kolei objąć pieczę nad całym działem sportowym francuskiej marki. W Audi z kolei pożegnano się z Andreasem Seidlem i Oliverem Hoffmannem. Mieli oni pełnić rolę dwóch liderów Saubera i mieli nadzorować transformację szwajcarskiego zespołu w Audi. Hoffmann pełni rolę prezesa Saubera, natomiast Seidl był dyrektorem działu sportowego. Jednak plotki głoszą, że Seidl i Hoffmann mieli się nie dogadywać, co może stanowić odpowiedź na pytanie, dlaczego ich zwolniono.
Teraz ich rolę obejmą Mattia Binotto i Jonathan Wheatley. Binotto obejmie obowiązki obu, natomiast Wheatley przejmie rolę szefa zespołu, która była od odejścia Freda Vasseura w dwa tysiące dwudziestym drugim roku formalnie nieobsadzona. Nazwiska nowych pracowników Audi są bardzo dobrze znane w Formule jeden. Binotto w latach dwa tysiące dziewiętnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego był szefem Ferrari, jednak okres jego przywództwa można uznać za nieudany. Oprócz kilku zwycięstw Scuderia nie zdobyła żadnego tytułu mistrzowskiego oraz popełniała liczne błędy strategiczne. Mattia przy tym znacznie lepiej odnajduje się w kwestiach technicznych, o czym może świadczyć fakt, iż Włoch był między innymi szefem działu silnikowego oraz dyrektorem technicznym Scuderii przed objęciem najwyższego stanowiska w hierarchii ekipy z Maranello. Jonathan Wheatley z kolei to dyrektor sportowy Red Bulla, który odpowiadał za zgodne z regułami F I A działanie zespołu. Brytyjczyk pełnił tę rolę, odkąd zaczął pracę w zespole w dwa tysiące szóstym roku i wyżej w hierarchii stał tylko szef zespołu Christian Horner. Jako że miejsce Hornera jest raczej zagwarantowane, tak nic dziwnego, że Wheatley skorzystał z szansy na zajęcie wyższego stanowiska w innym zespole, choć będzie musiał włożyć sporo pracy w uczynienie zespołu z Hinwil liczącej się siły w stawce. Tak prezentowały się najważniejsze wieści z rynku transferowego, jednak zanim zaczniemy mówić o lipcowych wyścigach, musimy się cofnąć do końca czerwca. Pominęliśmy bowiem w ostatnim odcinku Grand Prix Austrii, którego nie sposób pominąć ze względu na wydarzenia. Grand Prix Austrii to także wyjątkowy wyścig ze względu na powrót formatu sprinterskiego. Z tego powodu odbyły się dwie sesje kwalifikacyjne. Jedna do sprintu, druga do wyścigu. W obu najszybszy był Max Verstappen, który nie zawiódł w tym aspekcie w domowym Grand Prix Red Bulla na torze Red Bull Ring. Za nim natomiast czyhał Lando Norris z McLarena, który był dwukrotnie drugi. W sprinterskich kwalifikacjach trzecie miejsce zajął Oscar Piastri z McLarena, natomiast do wyścigu głównego trzecie miejsce wywalczył George Russell z Mercedesa, korzystając z błędu Piastriego, który wypadł z toru na ostatnim okrążeniu kwalifikacyjnym, przez co czas kierowcy McLarena został anulowany. Niespodzianką obu sesji było Alpine, które było w okolicach pierwszej dziesiątki, natomiast zawodem stał się Aston Martin, który zajął miejsce Alpine na tyłach. Pechowcem kwalifikacji okazał się Charles Leclerc, który w kwalifikacjach do sprintu nie był w stanie walczyć w ostatniej części czasówki, po tym jak awaria zatrzymała go w alei serwisowej na tak długo, że nie zdołał rozpocząć mierzonego okrążenia, co oznaczało start z dziesiątego miejsca. Wyścig sprinterski zaczął się jednak od przerwania startu i powtórzenia okrążenia formującego. Przyczyną powtórki okazali się fotoreporterzy, którzy wyszli poza dozwoloną dla mediów strefę w zakręcie numer jeden, co stanowiło ryzyko dla nich oraz dla kierowców. Druga próba startu przebiegła bez większych problemów, jednak sam wyścig był niezbyt ciekawy. Max Verstappen wygrał, natomiast na dwóch pozostałych miejscach doszło do zamiany, po tym jak Lando Norris popełnił błąd podczas zbyt optymistycznego ataku na Verstappena, przez co ostatecznie stracił drugie miejsce na rzecz Oscara Piastriego, który nie zdołał się już zbliżyć do Maxa Verstappena. Z tyłu natomiast doszło do walki między Mercedesami a Carlosem Sainzem.
Początkowo Sainz awansował na czwarte miejsce, jednak ostatecznie George Russell odzyskał swoją startową pozycję, spychając Carlosa na piąte miejsce. Szósty był Lewis Hamilton, natomiast na siódme miejsce awansował Charles Leclerc, odrabiając straty z kwalifikacji. Punktującą ósemkę wyścigu zamknął Sergio Perez, dzięki czemu Red Bull zdobył podwójne punkty. Sam wyścig główny rozpoczął się dość stabilnie. Max Verstappen uciekł rywalom, natomiast Lando Norris musiał bronić się przed kierowcami Mercedesa. Dość trudny start mieli za to Oscar Piastri i Charles Leclerc. Piastri kilka razy wypadł poza tor, natomiast Leclerc musiał zjechać po nowe przednie skrzydło, po tym jak Piastri ułamał jego fragment podczas walki na starcie. Doszło także do zamiany miejsc między Carlosem Sainzem i Lewisem Hamiltonem, po tym jak sędziowie wszczęli śledztwo w sprawie wyprzedzania kierowcy Ferrari poza torem. Mercedes nakazał Hamiltonowi oddanie pozycji, jednak niedługo później Lewis ponownie zaczął walkę z Carlosem. Podczas Grand Prix Austrii można było oglądać sporo pojedynków, w tym między innymi pomiędzy zawodnikami Alpine oraz Sergio Perezem i Oscarem Piastrim. Nie zawsze jednak wszystko się dobrze układało. Fernando Alonso uderzył w Guan Yu Zhou, co skończyło się tylko wywiezieniem Zhou poza tor oraz karą pięciu sekund do postoju dla Alonso. Brakowało tylko walki na czele, jednak wszystko zmieniło się na około dwadzieścia okrążeń przed końcem, gdy Red Bull dokonał wyjątkowo wolnego pit stopu Maxa Verstappena. Na tym samym kółku zjechał Norris, dzięki czemu strata zmalała, a po chwili skurczyła się jeszcze bardziej, gdy Verstappen zblokował koła. Norris podjął pościg i rozpoczęła się walka, w której obaj kierowcy grali ostro. Obaj wyjeżdżali poza tor i nie brakowało oskarżeń o złą wolę. Lando dostał później karę pięciu sekund za swoje niewymuszone wyjazdy. Walka rozgrzała się do czerwoności aż do sześćdziesiątego czwartego okrążenia, gdy w zakręcie numer trzy doszło do kolizji między prowadzącą dwójką. Obaj przebili swoje opony, po tym jak Norris zjechał do lewej obok Verstappena, po czym doszło do drobnego kontaktu. Winnym kolizji uznano Verstappena i doliczono mu później dziesięć sekund kary. Kolizja oznaczała koniec zmagań dla Norrisa, natomiast Verstappen dojechał do mety na piątym miejscu. W wyniku kolizji szansa na wygraną z automatu spadła na George'a Russella, który objął prowadzenie. Russell niezagrożony przez innych dowiózł drugie zwycięstwo w karierze, kończąc Grand Prix Austrii, mając prawie dwie sekundy przewagi nad drugim Oscarem Piastrim, który na sześć okrążeń przed końcem zmagań wyprzedził Carlosa Sainza. Punktowana pierwsza dziesiątka wyglądała następująco. George Russell z Mercedesa, Oscar Piastri z McLarena, Carlos Sainz z Ferrari, Lewis Hamilton z Mercedesa, Max Verstappen z Red Bulla, Nico Hülkenberg z Haasa, Sergio Perez z Red Bulla, Kevin Magnussen z Haasa, Daniel Ricciardo z Visa R B oraz Pierre Gasly z Alpine. Kolizja między Verstappenem i Norrisem odmieniła losy wyścigu oraz okazała się przyczyną wybuchu medialnej wojny między Red Bullem i McLarenem, choć zakończyła się ona przed kolejnym wyścigiem, po tym jak Max i Lando na spokojnie wyjaśnili sobie całą sytuację, mimo iż Norris początkowo odgrażał się zerwaniem przyjaźni z Holendrem. Następna runda miała się przenieść na domowy wyścig nie tylko Norrisa, ale też całej Formuły jeden. Grand Prix Wielkiej Brytanii na kultowym torze Silverstone. To właśnie na tym torze ponad siedemdziesiąt lat temu rozpoczęła się historia królowej motorsportu. W tym roku Wielka Brytania przywitała kierowców typowo brytyjską pogodą. W przeciągu całego weekendu oczekiwane były opady deszczu. W kwalifikacjach nieoczekiwanie pierwszy rząd zajęli kierowcy Mercedesa. George Russell i Lewis Hamilton zaprezentowali naprawdę dobre tempo, a pierwszą trójkę uzupełnił Lando Norris. Bardzo słabo za to wypadło Alpine, zajmując osiemnaste i dwudzieste miejsce. Natomiast dużą niespodzianką okazał się Williams z dziewiątym miejscem Alexa Albona i dwunastym Logana Sargeanta. Kwalifikacje fatalnie przebiegły za to dla Sergio Pereza. Meksykanin wypadł z toru w pierwszej części walki o najlepsze miejsce na starcie i ugrzązł w żwirowym poboczu, czym wyeliminował się z rywalizacji i startował z dziewiętnastego miejsca. Max Verstappen także nie miał łatwych kwalifikacji, samemu wypadając z toru, lecz zdołał utrzymać się w walce o pierwsze miejsce, zajmując jednak czwarte miejsce. Był to dość nietypowy widok, wzmocniony jeszcze specjalnym malowaniem ekipy z Milton Keynes, wybranym przez fanów w specjalnym głosowaniu. Wyścig na torze Silverstone rozpoczął się od ucieczki zawodników Mercedesa oraz zyskania jednej pozycji przez Maxa Verstappena, który wyprzedził Lando Norrisa. Z tyłu natomiast doszło do drobnej kolizji między Alexem Albonem i Fernando Alonso, po tym jak Alonso musiał unikać kolizji z Nico Hülkenbergiem. Po starcie sytuacja w stawce się nieco uspokoiła, choć można było oglądać kilka wyprzedzeń, jak chociażby Charlesa Leclerca w walce z Lance'em Strollem i Lando Norrisa odzyskującego trzecie miejsce. Po piętnastym okrążeniu kierowcy McLarena zaczęli przyspieszać. Najpierw Lando wyprzedził Maxa, a dwa okrążenia później tej sztuki dokonał Oscar Piastri. Walczyć zaczęli także uciekający kierowcy Mercedesa. W pojedynku o prowadzenie do zmiany doszło na osiemnastym okrążeniu, dzięki czemu Lewis Hamilton został liderem, wyprzedzając George'a Russella. Jak się okazało, Hamilton nacieszył się prowadzeniem przez chwilę, gdyż na następnym okrążeniu zaczęło padać. Mercedesy niezbyt dobrze radziły sobie z utrzymaniem przyczepności i na dwudziestym okrążeniu prowadzenie objął duet McLarena, odnajdujący się w zmiennych warunkach jak ryba w wodzie. Wraz z kolejnymi okrążeniami jednak deszcz zaczął się nasilać i jasnym było, że jazda na nieodpowiednio przystosowanych oponach to proszenie się o wypadek. W takiej chwili ważnym było dobranie odpowiedniego momentu na zjazd. Z pierwszej piątki najwcześniej zjechał Max, zmieniając opony na dwudziestym siódmym okrążeniu.
Później zjechali Lando i kierowcy Mercedesa, którzy dokonali podwójnego pit stopu. Natomiast jako ostatni zjechał Oscar, co okazało się fatalnym błędem McLarena. Przez zbyt późny zjazd Piastri spadł na szóste miejsce i stracił szansę na zwycięstwo. Na trzydziestym czwartym okrążeniu pech dopadł George'a Russella. Brytyjczyk został poproszony przez zespół o wycofanie się z wyścigu z powodu wycieku wody z samochodu. Co za ironia, że w deszczowym wyścigu George odpadł z powodu wycieku wody. W ciągu kilku następnych okrążeń tor zaczął przysychać, więc ponownie liczył się zmysł strategiczny i wyczucie momentu, kiedy zjechać. I tu znów zawiódł McLaren, który ściągnął prowadzącego Lando Norrisa na czterdziestym okrążeniu, podczas gdy Lewis Hamilton i Max Verstappen zjechali wcześniej. Dodatkowo Lando dostał opony miękkie, podczas gdy lepszym tempem McLaren dysponował na średniej mieszance. Co więcej, McLaren miał te opony i założył je Piastriemu, dzięki czemu w końcówce Piastri awansował na czwarte miejsce, podczas gdy Lando spadł na trzecie miejsce. Sam Norris także nie pomógł, zbyt późno hamując w swoim boksie, przez co cały zespół musiał się nieco przesunąć. Błąd McLarena dał Lewisowi Hamiltonowi pierwsze od pamiętnego sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego zwycięstwo, będące wygraną numer sto cztery Brytyjczyka. Na podium znaleźli się jeszcze Max Verstappen i Lando Norris, natomiast pierwszą dziesiątkę uzupełnili Oscar Piastri, Carlos Sainz, Nico Hülkenberg, Lance Stroll, Fernando Alonso, Alex Albon i Yuki Tsunoda. Po deszczowym Grand Prix Wielkiej Brytanii kierowców czekała prawdziwa zmiana klimatu, albowiem Grand Prix Węgier było naprawdę gorące, zarówno pod względem temperatur, jak i wydarzeń na torze. Kwalifikacje zakończyły się sukcesem McLarena, którego zawodnicy zdobyli dublet. Za nimi na starcie ustawił się Max Verstappen. Sesja kwalifikacyjna przebiegła pod znakiem chaosu, albowiem na torze Hungaroring pod Budapesztem także zaczęło padać. Przełożyło się to chociażby na słaby występ George'a Russella, który zajął siedemnaste miejsce, oraz kolejny wypadek Sergio Pereza, przez który kierowca z Meksyku zajął szesnastą pozycję. Niespodzianką okazała się dyspozycja Astona Martina i widza R B, których kierowcy zajęli ostatnie cztery miejsca w pierwszej dziesiątce. W kwalifikacjach rozbił się także Yuki Tsunoda, którego drobny błąd przełożył się na niemal całkowitą destrukcję samochodu. Wyścig rozpoczął się od zmiany na prowadzeniu. Oscar Piastri objął prowadzenie, wyprzedzając w zakręcie numer jeden Lando Norrisa, który został oprócz tego wyprzedzony poza torem przez Maxa Verstappena. Lando odzyskał jednak miejsce, po tym jak Red Bull nakazał Maxowi oddanie rywalowi pozycji, po tym jak sędziowie rozpoczęli dochodzenie w sprawie uzyskania pozycji w nielegalny sposób. Sam Max był ewidentnie niezadowolony, jednak jego gniew miał się okazać w pełni dopiero później. Grand Prix Węgier nie jest znany z wielu wyprzedzeń, o czym może mówić przydomek Monako bez ścian, przez co o wiele ważniejszą stała się strategia. Ewidentnie jednak w tym wyścigu Red Bull miał problemy, o czym może świadczyć fakt, że z powodu lepszych decyzji rywali Verstappen tracił kolejne pozycje. Holender zaczął się gotować z każdym mijającym okrążeniem i coraz ostrzej i wulgarniej wyrażając niezadowolenie z powodu błędnych decyzji.
Dodatkowo utknął za Lewisem Hamiltonem i rozpoczął walkę z Brytyjczykiem, która skończyła się kolizją obu zawodników na sześćdziesiątym trzecim okrążeniu, po tym jak Max zblokował koła podczas próby ataku. Obaj jednak byli w stanie kontynuować jazdę. Sędziowie nie ukarali żadnego z kierowców. Max otwarcie zarzucił Hamiltonowi zmianę kierunku podczas hamowania, jednak jego inżynier wyścigowy zdawał się już mieć dość narzekań swojego kierowcy i zbył je stwierdzeniem, że to dziecinne i nie ma zamiaru angażować się w dyskusję z innymi zespołami na radiu. Tymczasem z przodu wydawało się, że McLaren ma zwycięstwo w garści, jednak nie wiedzieć czemu brytyjski team postanowił sobie skomplikować życie. Podczas decydującej drugiej tury pit stopów zdecydowali się w pierwszej kolejności ściągnąć nie prowadzącego Oscara Piastriego, a drugiego Lando Norrisa. Zespół twierdził, że robi to, aby zapobiec wyprzedzeniu przez Lewisa Hamiltona, mimo iż ostatecznie Lewis nie okazał się być dla kierowców w pomarańczowych bolidach zagrożeniem. Z tego powodu Oscar spadł za Lando po swoim pit stopie i rozpoczął się najbardziej żenujący spektakl tego wyścigu. Błaganie Lando Norrisa o zwrócenie pozycji Oscarowi przez McLarena, które trwało od czterdziestego ósmego aż do sześćdziesiątego siódmego okrążenia. Widać było, że Norrisowi się to nie podobało. Najpierw ignorował prośbę zespołu, potem krytykował decyzję, mówiąc: może dla mnie ma znaczenie, kiedy ściągacie nas na pit stop, by w końcu w ostentacyjny sposób przepuścić Oscara na prostej startowej, po tym jak zespół zakomunikował mu, że może w przyszłości potrzebować Piastriego w walce o mistrzostwo. Podsumowując, McLaren zwyciężył, choć styl pozostawia sporo do życzenia. Zwłaszcza że zespół z Woking mógł uniknąć kwasów w zespole, zmieniając jedną decyzję. Podium dopełnił Lewis Hamilton. W pierwszej dziesiątce znaleźli się jeszcze Charles Leclerc, Max Verstappen, Carlos Sainz, Sergio Perez, George Russell, Yuki Tsunoda i Lance Stroll. Ostatnia runda przed przerwą wakacyjną przeniosła się natomiast na tor, który przez wiele lat gościł pierwszą rundę po wakacjach. Belgijski tor Spa-Francorchamps. Grand Prix Belgii przy tym wiązało się z dość kłopotliwą pogodą. W piątek i sobotę padało, natomiast w niedzielę było słonecznie. W sobotnich, deszczowych kwalifikacjach pierwszą pozycję wywalczył Max Verstappen, jednak Holender nie wystartował z pole position. Wynikało to z założenia dodatkowego silnika w bolidzie Holendra spoza dozwolonej puli czterech silników na sezon. Z tego powodu obecny mistrz świata spadł na jedenaste miejsce po otrzymaniu kary cofnięcia o dziesięć miejsc. Podobnie stało się z Yukim Tsunodą, który zmienił więcej komponentów, przez co startował z samego końca. Po karze Verstappena na pierwsze miejsce awansował Charles Leclerc, za którym ustawili się Sergio Perez oraz Lewis Hamilton. W kwalifikacjach nieco słabszą formę odnotował McLaren, którego zawodnicy zajęli czwarte i piąte miejsce, choć wynikało to z ustawienia aut pod kątem wyścigu w suchych warunkach. Dość dobrze wypadło za to Alpine. Esteban Ocon i Pierre Gasly zajęli dziesiąte i dwunaste miejsce. W tym wyścigu francuski zespół wyróżniał się także specjalnym czerwono-żółtym malowaniem promującym film Deadpool i Wolverine. W ramach ciekawostki warto dodać, że grający główną rolę w tym filmie Ryan Reynolds jest jednym z udziałowców zespołu z siedzibą w Enstone.
Wyścig o Grand Prix Belgii rozpoczął się od ucieczki prowadzącego Charlesa Leclerca, podczas gdy Lewis Hamilton zajęty był wyprzedzaniem Sergio Pereza. Błąd na starcie po raz kolejny popełnił Lando Norris, który wyjechał za szeroko na żwirowe pobocze i w rezultacie spadł z czwartego miejsca na siódme, na czym zyskali Oscar Piastri, George Russell i Carlos Sainz. Dobrze ruszył za to Max Verstappen, awansując o dwa miejsca. Co więcej, w ostatnim zakręcie pierwszego okrążenia wyprzedził Alexa Albona, dzięki czemu Holender jeszcze bardziej zbliżył się do Norrisa. Charles Leclerc nie nacieszył się zbyt długo prowadzeniem, albowiem już na trzecim okrążeniu został wyprzedzony przez Lewisa Hamiltona. Wyścig niedługo później wszedł w spokojniejszą fazę, gdzie znów ważniejsza była strategia niż samo wyprzedzanie, które w tym roku zostało dodatkowo utrudnione zawodnikom przez skrócenie jednej ze stref D R S. W czołówce pierwsi po nowe opony zjechali George Russell i Max Verstappen. Wymusiło to kolejne zjazdy i tu trzeba ponownie skrytykować McLarena, który nie popisał się pod względem strategii, będąc zbyt reaktywnym zespołem w swoich działaniach. Z powodu zbyt późnego zjazdu Lando Norrisa, Brytyjczyk spadł po wyjeździe za Maxa Verstappena. O ile w przypadku Piastriego raczej nie było problemów strategicznych, tak sam Oscar trochę namieszał zbyt późno hamując i omal nie rozjeżdżając mechanika z podnośnikiem. Błąd Oscara przedłużył pit stop i być może odebrał mu kolejne zwycięstwo, albowiem na mecie stracił tylko sześć dziesiątych sekundy do rywali z przodu. Odważną decyzję podjął natomiast George Russell, który postanowił nie zjeżdżać na drugi pit stop, podczas gdy większość rywali zdecydowała się na dwa zjazdy. Strategia się George'owi opłaciła i zdołał on obronić się do końca przed atakami Lewisa Hamiltona i Oscara Piastriego, dzięki czemu jako pierwszy przekroczył linię mety. Tylko że jak się potem okazało, o ile w niedzielę George został ogłoszony zwycięzcą, tak jeszcze tego samego dnia stracił swoje zwycięstwo, po tym jak się okazało, że jego auto miało półtora kilograma niedowagi. Samochód Russella nie spełnił regulaminowego wymogu wagi wynoszącej minimum siedemset dziewięćdziesiąt osiem kilogramów, wobec czego Brytyjczyk został zdyskwalifikowany i nie wywiózł z Belgii nie tylko wygranej, ale także ani jednego punktu. W tej sytuacji zwycięstwo jednak pozostało w rodzinie Mercedesa, ponieważ z automatu na pierwsze miejsce awansowany został Lewis Hamilton, który w ten sposób jeszcze bardziej wzmocnił rekord wygranych wyścigów, wynoszący teraz sto pięć. Na podium wraz z nim stanął Oscar Piastri, natomiast trzecie miejsce otrzymał Charles Leclerc, który nie stanął na podium ze względu na zbyt późną dyskwalifikację Russella. Pierwszą dziesiątkę uzupełnili Max Verstappen, Lando Norris, Carlos Sainz, Sergio Perez, Fernando Alonso, Esteban Ocon i Daniel Ricciardo. W taki oto sposób dobiegła końca pierwsza połowa sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dlatego warto też podsumować obecną sytuację w klasyfikacji kierowców oraz konstruktorów.
Liderem wśród zawodników pozostaje Max Verstappen z dwustoma siedemdziesięcioma siedmioma punktami. Drugie miejsce zajmuje Lando Norris ze sto dziewięćdziesięcioma dziewięcioma punktami. Trzeci jest Charles Leclerc ze sto siedemdziesięcioma siedmioma punktami. Kolejne miejsca zajmują Oscar Piastri i Carlos Sainz, odpowiednio mający sto sześćdziesiąt siedem i sto sześćdziesiąt dwa punkty. Szósty jest Lewis Hamilton, który ma sto pięćdziesiąt punktów. Natomiast siódme miejsce zajmuje Sergio Perez, mający na swoim koncie sto trzydzieści jeden oczek. Ostatnim zawodnikiem mającym ponad sto punktów jest ósmy George Russell, który do tej pory zdobył punktów sto szesnaście. Na dziewiątym miejscu jest z kolei Fernando Alonso, który zdobył czterdzieści dziewięć punktów, a pierwszą dziesiątkę zamyka jego kolega zespołowy Lance Stroll, mający dwadzieścia cztery punkty. Drugą dziesiątkę otwierają ex aequo Nico Hülkenberg i Yuki Tsunoda z dwudziestoma dwoma punktami. Trzynasty jest Daniel Ricciardo, mający od obu kierowców dziesięć punktów mniej. Na czternastym miejscu ponownie mamy dwóch zawodników z tą samą liczbą punktów, wynoszącą sześć, czyli Olivera Bearmana i Pierre'a Gasly'ego, za którymi plasuje się kolejna para ex aequo, czyli Kevin Magnussen i Esteban Ocon, mający po pięć punktów w swoim dorobku. Ostatnim zawodnikiem, który ma jakiekolwiek punkty na swoim koncie, jest osiemnasty Alex Albon. Taj zapisał sobie jak dotąd cztery oczka. Kwalifikację kierowców zamyka trzech zawodników bez punktów, czyli Guan Yu Zhou, Logan Sargeant i Valtteri Bottas. W klasyfikacji konstruktorów prowadzi natomiast Red Bull, mający czterysta osiem punktów. Na drugim miejscu z kolei jest McLaren, który ma trzysta sześćdziesiąt sześć oczek. Podium dopełnia Ferrari ze swoimi trzystoma czterdziestoma pięcioma punktami. Czwarte miejsce zajmuje natomiast Mercedes, który przed wakacjami zdobył dwieście sześćdziesiąt sześć punktów. Pozostałe zespoły nie zdobyły nawet stu punktów i są to kolejno Aston Martin siedemdziesiąt trzy punkty, Visa R B trzydzieści cztery punkty, Haas dwadzieścia siedem punktów, Alpine punktów jedenaście oraz Williams mający w swoim dorobku cztery oczka. Stawkę zamyka jedyny bezpunktowy do tej pory zespół, czyli Kick Sauber. Wakacje w Formule jeden potrwają do dwudziestego trzeciego sierpnia, gdy rozpocznie się Grand Prix Holandii. Ten wyścig jednak omówimy następnym razem, przy okazji następnego odcinka, gdy omówimy także wyścigi wrześniowe. Dziękuję za uwagę, miłego wakacyjnego wypoczynku i nie zapomnijcie śledzić innych materiałów Kuriera Sportowego i Kuriera Akademickiego. Dzięki, cześć!